Cześć widzowie, z tej strony Nikson the Marvel Fan, mówiąc w stylu Markipliera, I'm officially back. To już dokładnie 2 lata, kiedy prowadzę swój kanał na YT. Z tej okazji dzisiaj poznacie 30 faktów o mnie. Zanim zacznę, warto również przypomnieć, żebyście zostawili łapkę w górę oraz suba i kliknęli w dzwoneczek. Okej, to jazda. Mam na imię Nikodem. Mam 19 lat, w tym roku 20. Mierzę 1,77 m. Mam starszego o 4 lata brata, który obecnie jest studentem, a do tego lubi podróżować. Mam psa, a konkretnie labradora i chętnie z nim spaceruję. Lecąc samolotem zwiedziłem Anglię, Belgię i Hiszpanię, zaś samochodem Litwę. Interesuję się popkulturą, zwłaszcza superbohaterami. Oprócz tego lubię także filmy, seriale, muzykę i gry wideo. Po dziś dzień moją ulubioną postacią, którą uważam za numer 1 w popkulturze, to Spider-Man. Uwielbiam Spider-Man TAS z 94 roku. Nie jestem fanem anime lub jak nazywacie dla jaj chińskich bajek, ale za to Bakugany są wyjątkiem, głównie przez sentyment. Z gier lubię przygodowe z otwartym światem, akcyjniaki, bijatyki itd. Lubię słuchać utwory z gatunku rock, metal, blues, a nawet z filmów i gier. Jestem cosplayerem i jak widać, co dwie głowy to nie jedna, bo dwa stroje posiadam. Uwielbiam schabowe, bo to jest tradycyjny polski obiad. Z fast foodów nuggetsy z frytkami, pizza, kepsa czasami jadłem. Lubię wcinać ostre sosy. Nie zdałem jeszcze prawka, ale zamiast tego jeżdżę na rowerze. Mój ulubiony kolor to niebieski, a drugi czerwony. Zapewne domyślacie się, do jakiej postaci nawiązuję. Od 10 lat tworzę roboty z opakowań po danym produkcie w dość transformerowym stylu. Jeśli miałbym wybrać model, który podoba mi się najbardziej, to myślę, że Wedelbot w kolorze czerwonym z klasycznego smaku wanilii. Dla zdrowego życia mówię tak. Dla alkoholu i papierosów mówię nie. Pamiętajcie, to i owo to zło. Fajnymi dla mnie słowami po angielsku są nice, perfect czy excellent. Jedyny obcy język, jaki znam, to angielski. Resztę nie umiem. Moim konsolowym faworytem jest PS5. Listopad ubiegłego roku to był najlepszy czas, gdy pykałem w Spidermana 2. Najwięcej gier miałem na PS2, a konkretnie 50 tytułów.
Dla mnie angielski i historia są spoko. Matma to jeszcze jak cię mogę, ale natomiast chemia jest tragiczna. Tak jak u typowego kolekcjonera, figurek nie mogło zabraknąć. Zwykle to już nie zbieram klocków Lego, ale ten oto minifig Spidey'a został dodany jako część mojego Spider-Verse'u. By the way, niedługo na kanale recenzja pewnego zestawu Lego Marvel 18+. W każdej recce dodaję na końcu porównań Spidermana jako wyznacznika standardowej skali sześciocalowej, więc to oczywiste, że jest maskotką mojego kanału. Istnieją bohaterowie niezwiązani z Marvelem DC, których znam i lubię, jak na przykład TMNT, Ben 10, Inspektor Gadget czy Zorro. Obecnie uczę się w technikum w profilu informatyk. Początki mojego kanału sięgają kwietnia sprzed 2 lat, kiedy na moim Instagramie rolka z Dragonoidem zdobyła ponad 6000 wyświetleń. Z tego powodu założyłem kanał w maju. Dziękuję wszystkim, którzy oglądali ten film i towarzyszyli mi w tej przygodzie przez ostatnie 2 lata. Do zobaczenia w następnych materiałach.